Kto walił konia do filmików z kamerek, pisze 1. Szybka ankieta.
8 fenomenalnych walk, 17 wojowników i wojowniczek, emocje nie do podrobienia. Na którą z walk ty najbardziej czekasz i dlaczego?
Mnie pytasz teraz? A, okej.
Tak, tak.
Wiesz co, ja tak w zasadzie patrzę na całą kartę i jest kilka walk, na które na pewno będę patrzeć z większym zaciekawieniem, ale w zasadzie no, ten main event dosyć ciekawy jest. Tutaj mamy jedną stronę, która bardzo lubi McDonalda jeść, a tutaj mamy drugą osobę, która się pilotami do TV lubi bawić na przykład.
O kurwa, co to jest?
Pilotami telewizyjnymi. I w zasadzie jest tak takie zestawienie dosyć ciekawe w moim odczuciu.
O ja pierdolę, ty! Ja pierdolę!
Okej. W takim razie przejdźmy do
Co to? O kurwa! O kurwa, ty!
Lil Masti, bo tutaj przeciwniczka mówi o swoich umiejętnościach.
Muszę się przejść!
Jakie są słabe, a jakie są mocne strony Ewy Brodnickiej? Bo na pewno robiłaś research, znam cię doskonale, wiem, że podchodzisz do tego na 200%.
Tak, Ewa jest Tak, Ewa jest doświadczoną zawodniczką z wieloma tytułami.
Żeby nie powiedzieć na 600%.
Wielki szacun.
O kurwa, co zrobił typ?
Jest bokserką, tak? No tu wiesz. Natomiast moją płaszczyzną od 2,5 roku jest MMA.
O kurwa!
Zapasy, parter, Muay Thai, kopnięcia, kickboxing, obalenia.
To było kurwa złe! O kurwa!
Wiesz, no cały wachlarz. Ewa ma jeden, boks. Więc wiesz, ja widzę tutaj dużo minusów u Ewy i dużo plusów u siebie. No wiesz, i tu są, i u mnie są minusy i plusy, i u niej są minusy i plusy.
Ja powiem szczerze, że trochę się przeraziłem teraz też, że ten wzrok Natsu mnie prawie zwalił i myślę, że kurczę na zapleczu może odbyć się walka, której wy nie zobaczycie, ale ja wrócę z podbitym okiem.
Może tak być.
No cóż,
Ogólnie zauważyłem pewną zależność. Za każdym razem jak się przypierdalasz do Natsu, jak jej próbujesz jakiegoś pstryczka w nos, ona się robi kurwa mega spięta, ma taki poważny głos i tak sucho odpowiada, nie? Możecie to zobaczyć za każdym razem, gdy na filmie ja się do niej przypierdalam, to ona kurwa sztywnieje w tym samym momencie i tak kurwa.
zobaczymy, poczekamy, zobaczymy.
Odpowiadam, że ja nie tylko jestem pięściarką, ale również miałam przygodę dość długą z kickboxingiem, także kopać też potrafię.
A tak szczerze nie wiem, czy to nie było za mocne pod względem. To i Wojtek Gola, pizda, Olejnik, kurwa, to jest level 1, a to jest level 10, nie?
Ewa, no to porozmawiajmy.
Natsu.
Proszę, tak?
Jeszcze zacząłem pocić tak troszkę Natsu. Tak wzrokiem zaczęła mnie zjadać i odczuwam.
Dopiero teraz?
Bez przesady. Ja tak mam odruchowo czasami.
Tak?
No, czasami osoby właśnie mi odbierają, że nie wiem, przeszywam kogoś wzrokiem albo coś takiego, a tak wcale nie jest.
No to te tajemnice mogłaś
To było mocne, no.
Nie obraziłam się.
zostawić do po face to face, żeby Lexi mogła się ciebie bardziej obawiać.
Ten face to face będzie w zasadzie miał pewnie miejsce po konferencji, więc jak zobaczycie mnie z podbitym okiem, to będziecie pewnie wiedzieli, o co
Tak, tak.
Kurwa, jakby jej to Lexi powiedziała, to by to
chodzi.
Ale